Co? Zmiany ze mną, dobra. Jedziemy, ja jestem bardzo dobry. Wiecie, tego, no, ja jestem bardzo dobry w tą grę, tylko no, jestem słaby, no. Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Siata, to pierwszy film na moim nowym kanale. Tak, dziś sobie zagramy w TNT Run, czy tylko, nie wiem, czy to będzie też jakaś seria. Przy okazji mam nowe premium, tak, z takim skinem jeszcze nowe, więc takie znów zmiany, kurde. Zmiany o mnie, co? Zmiany ze mną, dobra. Jedziemy, ja jestem bardzo dobry, wiecie, tego, no, ja jestem bardzo dobry w tą grę, tylko no, jestem słaby, no. Wow, laguje, laguje i to mi się nie podoba. Nie! Dobra, nie, to był tylko fail, wiecie, bo mi się sprint wyłączył, tak? I no, co ja miałem zrobić? No dobra, ja jestem słaby, no. Nie ukrywajmy tego. Ła, czy tu mam... Okej. Nie! Serio? O 4 chyba poziomy spadłem, czy 3, no ale dobra. Nie spadłem jako pierwszy, GJ. GJ, GJ. O, gościu tak spadł lamersko. Trzeba na środku tutaj sobie. Widzieliście ten fly? Czy widzieliście tego flya? Widzieliście ten cheat? Jeśli to coś wygra, to on ma cheaty, to na pewno, bo ja widziałem, bo on się cofnął, a tak nie można. Chyba. Nawet double jump tu by nie pomógł. Zobaczycie, on zaraz padnie i kurde. Nie, za długo byłem na klockę, shit! Nie! Nie! Dobra, jestem na ostatnim poziomie, więc teraz tego nie zlamić. A tak BTW, jeśli ktoś się nie skap jeszcze, że mój skin okazuje Geparda, no to GJ, GJ. A jeśli ktoś się... Jak ja spadłem? What the fuck? Dobra, byłem szósty. Okej, jeszcze live. Jak coś, to będzie cięcie. Dobra, więc jeszcze trochę w sumie mogę sobie powiedzieć właśnie o tym skinie. Jest to skin Geparda, więc wiecie, chcę być taki coś, jak na przykład ciągle Mandzio, że jest krową, wiecie, tak go rozpoznają itp. Itd. Widzę, że tutaj bardzo dużo... O, TNT, tak.
Okej, wchodzimy tutaj. I tutaj prawdopodobnie właśnie będzie cięcie. Cięcie, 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 na zakręcie, na zakręcie, na zakręcie, na zakręcie, na zakręcie. Właśnie, żeby tutaj, no. Aha, i jeszcze małe info, tak? Mam nową właśnie premkę o niku Mr. Marcel Miner, tak? Tak, dobrze mówię. Left the ball here, you guys, yeah. Okej. No. Aha, w ogóle to będzie chyba taka seria z minigame'ów, nie wiem. Na przykład Minecraft minigry. Tak, to będzie doskonała nazwa. Okej, więc ja tu robię cięcie, więc wait for me. Okej, już jest 10 sekund do tego, no, do startu. Trochę sobie czekałem. No. Więc jedziemy, jedziemy. Co to? To jest na pewno... Tak, to jest TNT, tak. To jest ta trochę dziwna mapa, znaczy... Ja wcześniej grałem na innej, wiecie. Aha, dobra, co chodzi w tym minigame'ie, bo TNT Run to raczej nie muszę przedstawiać, ale to... Jeśli nie wiecie, to po prostu kilka osób, nie wiem ile teraz dokładnie ma, ma TNT na sobie i ma w ręce, tak? I po prostu gonię tych osób, co nie mają TNT właśnie. Jest, nie dotknął mnie, ekstra. I właśnie to jest taki jakby berek, o, tak. Berek w Minecrafcie, hehehe. O, fuck. Ale ty ekstra z parkurzu, ja. Kurde, taki prosty. Aha, i na koniec właśnie rundy, jeśli właśnie mnie czas tam macie po prawej stronie w tabelce, no to tego. Właśnie, o fuck, I have TNT, I have TNT. Okej, oddałem mu TNT, oddałem mu TNT. Nie mogę biegać! Czemu ja nie mogłem biegać? Wytyfy. Ej, wytyfy, gdzie moje TNT? No i... A, no. Brawo, no i co? No mam 20 sekund, okej. No i znów zlamiłem, fuck! No brawo, no. Ale dobra, mogłem dać. Jest, ale to sparkurzyłem! 5 sekund! Jest! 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 GJ! Good job! Wiecie, bo jesteś szybki niczym gepard. Tak, i dlatego wybrałem... Nie, czemu wybrałem skin geparda, tak mówię, jedna, nie, może dwie osoby znają. Wiem, że na pewno znam Matek tą historię, okej. On chodził ze mną do klasy, więc musi to znać. Bo to chodzi właśnie o prywatne bardziej życie, no ale mniejsza sobie parkurzujemy. Parkurzujemy, jest takie słowo.
Cześć, jestem Siata i parkurzuję. Parkurzuję, no fuck! Słowo mnie kurde miażdży, parkurzuję, parkurzuję. Aha, jak zostaną 6 osób, jak dobrze mówię, to jest deathmatch, czyli masz się, nie wiem, tą minutę czy jakoś tak. I po tym właśnie po tym tylko jedna osoba ma i zawsze właśnie się respią na spawnie. Zaraz właśnie to zobaczycie, o ile dotrwam do tego momentu. Czemu ty nie ma VIPa LVP? What? Myślałem, że on ma TNT, a czajcie tak strollować i mieć skin z głową TNT? Kurde, ej. <laughs> Dobre to! Trole, kurde, na Minecraft. Wiecie, nie wiem, czy słyszeliście zamknięcie drzwi, ale to przeciąg, wiecie. W ogóle nagrywam to przed szkołą szybko i wiecie, taki kurde rozgadany jestem. No to w sumie jest to pierwszy filmik, więc no muszę jakoś pokazać tutaj właśnie, że mam klasę. Aha, i tutaj, jak biegniecie normalnie, to jesteście szybciej niż jakbyście skakali. Chyba. Ale ja wam nie radzę skakać, bo trochę to bardziej spowalnia, a tak naprawdę jak biegniecie, jesteście szybsi. Ale biegniecie szybciej, o. Jeszcze dwie osoby i deathmatch. Okej. Okej. Proszę, żeby nie, proszę, żeby nie ja, proszę, żeby nie ja. Jest, nie jest ja. Niko i Zero Byte. What? Zero Byte? No nie mów, że on mnie zacznie gonić. To shit, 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 shit. A, niestety. Okej, no i znowu mu ten TNT. No nie! Czemu on mnie tak sknokał? Fuck, przegrałem, przegrałem z tym botem, z tym botem. Dobra, liwę, lewę, okej. Myślę, że jeszcze jedną rundkę sobie w coś pogramy. Czy to będzie TNT run? Raczej tak, zobaczymy. No. Okej, jest TNT run, zaraz startujemy. Zaraz się startuje. Okej, to jest ta mapa duża, w sumie no. Jeszcze jedno. Stałe 100 FPS-ów jest okej. W ogóle tutaj patrzcie, mam 65 FPS-ów i tak jak się mi nagrywa w 30 i to tak trochę boli, tak? Bo ja jest tak ustawiłem, myślę, że potem są chyba płynniejsze, no przepraszam, filmy, tak. What? Kiedy tu można no grać?
Okej, już tutaj. Od razu mówię, że tutaj double jump <laughs> czasami się buguje. No, znaczy patrzcie, na tym pierwszym poziomie, no nie zbuguje się, tylko po prostu na... Wiem, że na niektórych mapkach się tak buguje, że po prostu się wali o sufit, bez kojarzenia. O. No fuck. No fuck. No fuck. No fuck. What the fuck? Widzieliście to? Iron Man tam był. On umie latać. To są cheaty. Jeśli ktoś nie zrozumiał tego, to właśnie Iron Man, wiecie, cheaty, cheaty i tepeki, bo lata, lata, chodzi mi o film, bajkę i tepeki, peki. I tepeki, peki. No GJ, kurde, i umie się dzisiaj wysłowić, naprawdę. No właśnie, możecie napisać, czy tam Hypixel jest no premium, czy trzeba właśnie kupić. Bo myślę, że tutaj, jeśli Hypixel właśnie może tu grać no premium, jednak trzeba zapłacić. Nie, zapłacić, fuck. To w sumie dobrze zrobił moim zdaniem. Ja bym chciał sobie naprawdę jeszcze jedno. Nie, to było szybkie naprawdę TNT Run. Na TNT tak raczej nie chcę, na Wizards nie. Bardziej TNT Run mnie obchodzi. Ha, ha, ha. Dobra. Gdzie ja do... Ja się, dobra. Uwaga, cięcie. Okej, jesteśmy, dołączyłem na arenę w sumie przed chwilą. No i to w sumie to jest taka jest chyba neutralna mapa moim zdaniem. No nie, no, to jest duża mapa, jednak to jest fajna. Jeśli chcecie kupić jaki rank.
Czech, Polak, Rusek, Ukrainiec, Putin, Putin Power. Co strolujmy, kurde, jeśli tu jest jakiś. W sumie tutaj, moim zdaniem skakać. No może, tak, ale. Okej, to jest nagrane. Kolejny cheater złapany. Bo Polak. Polak? Nie, Polak. Polak tak. W sumie możliwe, że to Polak. Tylko oczywiście ja polskiego nie rozumieć i wiecie, bo nie pochodzę z Polski, ja pochodzę, kurde, ze stepu? Tak, to się chyba nazywa step. Gdzie mają, kurde, gdzie mieszkają gepardy, o. Z Afryki, kurde, no. Gepard z Afryki, <laughs> kurde. Nie no, w sumie to pasuje tak, no bo chyba tego gepard jest z Afryki. No i, no jasne, no i I'm recording i trzeba, mógłbym napisać I'm recording, so you get ban? Co? English perfect, wiecie, English perfect, te sprawy. W ogóle dzisiaj, kurde, nie dość, że mam na 10, to jeszcze szybciej kończę lekcję i tak mam potem trening, ale jesteśmy zwolnieni z jednej lekcji, na pierwszej lekcji i tak mamy zastępstwo, do tego mamy matematykę, niestety przeżyjmy jakoś to. No i potem <laughs> mamy tego, a, jak to się nazywa? Historię, <laughs> tak naprawdę, gdzie ja nic nie robię, no sorry. Ale my po prostu mamy taką lightową historię, że tam nic nie trzeba robić bez kitu. Wow, ile jeszcze playersów. Tylko ja pewnie założę się, że ja po prostu jak spadnę, no to kurde spadnę już do za dół, bo kurde już w ogóle. No. Tak, bo potem na właśnie chodziło mi o to, że przegram już, ale nie. Fuck! Fuck, fuck! Okej, w ogóle nie wiem, czy to jest do jakiejś takiej, wiecie, słabego partnera. Póki właśnie, żeby mieć właśnie nagrywać dłużej niż ile to jest? 15 minut? Znaczy nagrywać mogę, tak? Tylko że potem to muszę pocinać, a tak to po prostu mogę wrzucić w sumie 20-minutowy film. Tak, 20-minutowy film. No i wiecie, przy okazji miniaturki to fajna rzecz, więc chyba sobie dołączę właśnie. Dołączę sobie, dołączę. To jest w sumie aż Summoners Network. Tam nie trzeba mieć naprawdę w ogóle kurde tego wymagań, tylko jakieś tam kupy, wiecie.
O, to jest ten cheater, popatrzcie. Popatrzcie na tego cheatera. 3-3 Avery, 3-3 I'm record. Tak, napisałem, że nagrywa, więc pewnie już się boi cheatować, kurde, albo już spadł. No patrzcie na niego, jaki cheater. Luls. Zobaczmy sobie jeszcze na tego. Nie, on normalnie skacze. Zobaczcie, jak oni tu spadną, więc dobra, więc ja się z wami żegnam. Siemaneczko, jeszcze muszę, wiecie, pokazać sobie F5 itp. Więc ja się z wami żegnam. Siemaneczko, nara, yo!
Nie żeby coś, ale jak dasz like, to zmotywuje mnie to. A jak chcesz ciastko, daj suba. Boja! Cypeo Maciek Gajwer.